Hej! O matko, witam się z Wami w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj sobie powrócimy do rankingów, ale tym razem nie będą to postaci z Monster High. Dzisiaj będziemy sobie robić ranking postaci, uwaga, z Ever After High i stwierdziłam, że zacznę sobie od mojej ukochanej postaci z uniwersum, czyli od Madeline Hatter. Jakiś czas temu ktoś właśnie mi się zapytał pod moimi rankingami, czy nie będę chciała też robić takich rankingów z Ever After High. Pomyślałam, że to jest super pomysł, tylko nie wiedziałam, czy właśnie ktoś będzie chciał to też oglądać tak samo jak i rankingi z Monster High, ale stwierdziłam, odebrałam to jako taki symbol i znak, że powinnam <laughs> nagrywać, dlatego że ostatnio ktoś po takim czasie polubił mój komentarz, gdzie odpowiedziałam na właśnie Waszą prośbę o rankingi z Ever After High, że pomyślę nad tym i ktoś to polubił, więc pomyślałam sobie, nie, to jest znak, lecimy z tematem. <laughs> Także dzisiaj zapraszam Was na ranking postaci z Ever After High, odcinek pierwszy, Madeline Hatter. Oczywiście, jak mnie znacie, to wiecie, te rankingi obejmują tylko laleczki te oryginalne w takim sensie, że już żadnego rebootu tutaj nie ma, a Ever After High też przeszło reboot. Więc tych laleczek sobie nie będziemy, słuchajcie, tutaj umieszczać. Jednak chciałabym zacząć od lalki tak pozarankingowo, która już, jak się dowiedziałam, trochę bardziej figuruje <laughs> jako reboot, a ja nawet tego w sumie nie wiedziałam. To jest ta oto laleczka, czyli Princess Friend. Ja ją tutaj zdecydowałam się umieścić, tak wiecie, poza rankingowo. Ja ją kiedyś znalazłam chyba na OLX-ie albo na Vinted. Ona jeszcze miała, słuchajcie, pudełko nawet. I z racji tego, że to jest moja ukochana postać z Ever After High, to chcę mieć, wiecie, najchętniej wszystkie lalki. Może nawet reboot. <laughs> Chociaż chyba nie, w sensie te małe rebootowe, typu, nie wiem, Epic Winter. To ja nie wiem, jeszcze pomyślę, ale no ta laleczka jakoś tak, ona nie ma aż takiego vibe'u rebootu. No dobra, może ta twarz zdradza to, że coś tutaj jednak się podziało. <laughs> Ale tutaj jest esencja Maddie. Ona jest w swoim, wiecie, outficie basicowym. Myślę, że to wiecie, to jest taki, zawsze te duże lalki to jest taki super dodatek w kolekcji, ja nie wiem. I w ogóle może trzymając tę oto lalkę powiem Wam, dlaczego w ogóle Maddie jest, oh, dlaczego zdecydowałam się od niej zacząć ranking, dlaczego jest ona moją ukochaną postacią. Ja uwielbiam uniwersum z Alicji w Krainie Czarów, uwielbiam świat snu, uwielbiam takie, wiecie, metafory psychologiczne, jakieś takie surrealistyczne. Uwielbiam to, to jest coś cudownego. Mam z tym też miłe wspomnienia i mogę się utożsamić z postacią jej taty, jak i z Alicją, z wieloma postaci z Krainy Czarów.
I Maddie jest takim promykiem nadziei, takim promykiem lekkości i symbolem takiej, mam wrażenie, bezwarunkowej akceptacji swoich przyjaciół. <laughs> Troszeczkę też odklejenia, ale jeśli znacie Ever After High, to wiecie, o czym mówię. Okej, laleczek już wiecie, nie rebootowych <laughs> laleczek, które znajdą się w tym rankingu, będzie 8. Na numerku 8 mamy Mirror Beach. Ja generalnie oczywiście kupię tę lalkę, no bo tak jak powiedziałam, chcę mieć wszystkie lalki Madeline nie rebootowe. Ale jakoś ta linia, mimo że ja kocham, jak wiecie, lalki plażowe, to jakoś tak nie pasuje mi to do Ever After High. Może gdyby ten wątek był trochę bardziej pociągnięty, gdybyśmy rzeczywiście zobaczyli odcinek tego typu. Może ja to przeoczyłam, ale robię rewatche bardzo często i filmów, i odcinków, więc nie wydaje mi się, ale jeśli to przeoczyłam, no to proszę napiszcie mi, bo <laughs> chcę poszerzać swoją wiedzę na temat lalek i całego tego ukochanego mojego uniwersum lalkowego, ale wydaje mi się, że ten wątek nie został pociągnięty. Te lalki są też takie dosyć mocno budżetowe, po prostu na tej liście znajdują się lepsze lalki. Numer 7, Gettin' Ferris. O matko, uwielbiam tę lalkę. To już będą takie, wiecie, to już będzie vibe pod tytułem uwielbiam tę lalkę. Naprawdę. Bo <laughs> w zasadzie tylko ta linia Mirror Beach nie do końca ze mną rezonuje, a cała reszta, girl, ja uwielbiam, po <laughs> prostu uwielbiam. Gettin' Ferris, laleczki, to jest linia taka, wiecie, piżamkowa, więc wiecie, jak ja bardzo lubię lalki piżamkowe. Na dodatek to łączy się trochę właśnie z Throwing, więc troszeczkę taki vibe szykowania się na coś bardzo istotnego, coś, co może okazać się przełomowe. <laughs> Madeline oczywiście jest tam moją ulubioną postacią. Briar też jest tam cudowna. Apple, ach, uwielbiam. I te ich, wiecie, playseciki, gdzie mogą tam położyć swoje rzeczy, no coś cudownego. Numer 6. Way to Wonderland, ale ta laleczka duża. Ja mam jakąś słabość, słuchajcie, do tego typu właśnie takich bardzo dużych <laughs> lalek. Ja mam wrażenie, że one tak fajnie urozmaicają kolekcję. Bardzo bym chciała tę lalkę znaleźć. Ona jest również w tym swoim basicowym ubranku, które jest absolutnie ikoniczne. Wiecie, ona by sobie gdzieś tak stanęła tutaj, gdzieś koło tej kolekcji. O matko, ja bym z nią po prostu, wiecie, ja bym z nią po prostu <laughs> chodziła do miasta. Ja wiem, że tam nie dzieje się nie wiadomo jak dużo. Dużo jest takich, wiecie, na przykład są nadrukowane rajstopki i tak dalej, ale ja i tak ją uwielbiam. Madeline, Queen of my heart po prostu. Już przechodzimy do top piątki. I na numerku piątym lalka, która jest przecudowna, którą również ciężko mam wrażenie znaleźć w jakiejś takiej rozsądnej cenie, jak i generalnie lalki z tej serii, czyli Sugar Coated.
A to jest też taka, wiecie, cukiereczkowa, cukierniowa <laughs> linia. Uwielbiam ją, uwielbiam brąz na Maddie. To jest ciekawe, bo to jest taki kolor, który zazwyczaj, wiecie, nadaje takiej powagi, a jej to nie odbiera jej ukochanego, cudownego przeze mnie szaleństwa. No na tej lalce wszystko jest, słuchajcie, perfekcyjne, mimo że nie wydaje się również nie wiadomo jak z kolei szalone przez to właśnie pozorne stonowanie, ale te odcinki z Gingerbread House <sighs> uwielbiam. No i słuchajcie, laleczka, którą tutaj znowu w końcu mogę pokazać, oprócz tej, co pokazałam na początku, czyli Hat-tastic na numerku 4. Tu już będą, słuchajcie, te lalki, które są tak cudowne, że ja nie mogę tego psychicznie wytrzymać. Mam do niej również playset. Jakiś czas temu właśnie nagrywałam z nią haul, gdzie Wam ten cały playset pokazywałam. No to już jest tak cudowne. Większym nawiązaniem do Alicji w Krainie Czarów jest chyba tylko seria w Krainie Czarów, Way to Wonderland. Ale ta właśnie, ten motyw niekończącej się herbatki, który jest jednocześnie, wiecie, czymś takim groteskowym, zabawnym, a jednocześnie bardzo smutnym i bardzo symbolicznym. Jak wiecie, coś, ten ukochany nasz napój może tak naprawdę nas trochę uwięzić. To jest bardzo, nie chcę, wiecie, tutaj wchodzić w jakieś takie mroczne klimaty, ale ten, kto czytał Alicję w Krainie Czarów w dorosłym wieku, wie, o co mi chodzi i co mam wrażenie, że próbowało tam być wyjaśnione i ukazane właśnie w taki symboliczny sposób, że coś, co daje nam komfort, może nas zamknąć w tej strefie, z której nie będziemy wychodzić, bo czas się na nas obraził. Możliwe, że ja sobie to nadinterpretuję, wiecie, <laughs> ale no, jest to niesamowicie ważna dla mnie symbolika i linia, i ten playsecik. Ja też uwielbiam po prostu wszystkie laleczki z motywem kawiarni, cukierni i tak dalej, więc i właśnie herbaty, jakiegoś takiego świętowania poprzez jedzenie kawy, jedzenie ciastek, ciasta, picia kawy, herbaty. To miałam na myśli. Także na numerku 4 Hat-tastic Party. No i na numerku 3 przed chwilą o tym wspomniałam, czyli Way to Wonderland. Mam wrażenie, że ta linia to jest taki już tribute to Wonderland. Tribute to Mad Hatter w przypadku Madeline Hatter, bo ona tutaj właśnie swoim strojem tak pięknie właśnie nawiązuje do postaci swojego taty przez ten kapelusz, przez to wszystko, co się dzieje na jej sukieneczce. Mamy tutaj herbatkę, słuchajcie, połączoną właśnie z szachami. Jest to również z kartami, z symbolami właśnie kart. Jest to niesamowicie nieodłączny motyw Krainy Czarów. I jeśli się jej przyjrzycie, to zobaczycie, że ona na swoim naszyjniku ma zegar Oraz herbatkę, filiżankę. Tutaj jednego kolczyczka nie ma, ale tutaj na jednym też jest zegar, tu też jest zegar na rączce. Na tym kapeluszu te karty, ten dzbanuszek. No i obcasy. Ja wiem, że te włosy są jeszcze do ogarnięcia, już kiedyś były ogarniane, ale faktura włosów Maddie jest przynajmniej dla mnie bardzo trudna do ogarniania. Tutaj zobaczcie na jej buty, te filiżanki. I to jak ta lalka jest zdetalizowana. Coś cudownego. Tutaj się, słuchajcie, wahałam, bo na numerku drugim jest laleczka po prostu Chapter 1 i właśnie disclaimer, ja nie jestem pewna, w sensie wydaje mi się, że ta właśnie oto laleczka jest centralnie z Chapter 1, z pierwszego rozdziału, pierwszą jaka tylko wyszła Madeline, ale chciałam powiedzieć, że tych basiców jest mnóstwo, dlatego ja już nie patrzę na to, którą falę basicu <laughs> ja mam w swojej kolekcji. Cieszę się, że po prostu mam jakąś basicową lalkę i nazywam ją po prostu basiciem albo Chapter 1, czyli lalka z rozdziału pierwszego. I właśnie zastanawiałam się, czy ją dać na pierwsze czy drugie, ale jednak na pierwszym musiała się znaleźć królowa totalna. Ale na drugim, no co tu dużo mogę powiedzieć, to jest esencja jej postaci, to jest Maddie w całej swojej okazałości. Ona tutaj przedstawia coś bardzo ważnego, ponieważ jej lalka jednocześnie, wiecie, wiemy, że ona jest taką szaloną postacią, wesołą, troszeczkę odklejoną i to się pięknie również cała jej postać tutaj też ukazuje w jej stroju. Tutaj już mamy, wiecie, hardkorowe te motywy, <laughs> w sensie już dużo one się przejawiają jej postaci. Tutaj mamy imbryczek, na kolczykach mamy łyżeczki, tutaj dużo mamy różnych takich cudownych elementów, tutaj się dużo dzieje, kropeczki i tak dalej. Och, cudowna, tutaj <laughs> na opasce jest filiżaneczka. I wiecie, tutaj jest to szaleństwo, ale jak zobaczycie jej buzię i też jak czasami zobaczycie ją w serialu, ona jest, kiedy wiecie, kiedy nie rozmawia z kimś, kiedy po prostu jest w swoim świecie, ona jest dosyć poważna. I to jest bardzo często oznaka i taki ważny symptom osób, które borykają się z różnymi zaburzeniami, czy to osobowości, czy to nastroju. Często ta dwoistość. To mnie tak wzrusza za każdym razem, jak ją widzę na ekranie, czy jak właśnie też widzę tę lalkę. Uwielbiam mądry przekaz w bajkach. Okej, i na numerku pierwszym lalka, której niestety nie mam, ale jest to Legacy Day.
O matko, tam jest ta esencja już takiej właśnie tej powagi. Tam Maddie pokazuje się z takiej strony właśnie, ona pokazuje nam prawdziwą siebie. Ona, mam wrażenie, że ten jej dystyngowany taki outfit majestatyczny, on nam pokazuje i też przemianę jej bohatera oraz tą jej prawdziwą naturę. Ona jest na co dzień, wiecie, kimś takim, kto wprowadza światło, lekkość, zabawę. Wiecie, Maddie. <laughs> To mnie też wzrusza i przede wszystkim to, ile tam jest szczegółów na tej sukience, z ilu warstw jest ona zrobiona, ten jej kapelusik, te włosy, które są nieco inaczej niż zwykle uczesane. No i Legacy Day to jest, wiecie, no to jest niesamowicie <laughs> ważny motyw, ale i ważny cały odcinek, cała seria, ale o tym porozmawiamy bardziej, gdy będziemy robić ranking Raven Queen. A więc tak, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że dobrze przyjmiecie również rankingi postaci z Ever After High. W kolejnym filmiku chyba zobaczymy się w takim troszeczkę vlogu, który zbieram materiały do tego vloga. <laughs> No i co? Do następnego filmiku. Pa!